Dobra, to znowu ja, Max Biały. Eee, ej, nie mogę skakać. Co jest? <laughs> Dobra, <laughs> jestem z powrotem. Eee, <laughs> tutaj nie można skakać. Zapomniałem. Okej, to więc znowu to ja, jestem Max Biały, oto kolejny odcinek Let's Play Shaman King Master of Spirits. Jak widzicie, jestem w bazie i możemy tutaj dostrzec, że Pilika i Trey są w nich. Dzięki za Korej, Trey. E, następnym naszym poziomem będzie tutaj. Aha, i nie pokazałem wam w poprzednim odcinku. Między odcinkami właśnie sobie... Albo cofnę to jeszcze kawałek. Między odcinkami właśnie sobie tutaj doszłem. A, to długi kawałek drogi. Mogę to jakoś przewinąć? Ups. Dobra, nieważne. To właśnie między odcinkami sobie doszłem do tej bazy i lecimy... No, lecimy z tym koksem. Aha, i zapomniałem wam w poprzednim odcinku pokazać... Jak z tym dziadem, z naszym dziadem, dziadem gadaliśmy, zdobyliśmy się gigami. O, pokażę wam. Coś takiego. Samo nam, sam namierza wrogów. Fajne właśnie na tym nietoperze. Ale to był kill fajny. <laughs> Ale po... Aha, czas! Muszę sprawdzić czas. Yy, dobra. Mniej więcej. Oj, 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 oj. Spadłem, bo nie trzymałem pada. Sprawdzając czas. <laughs> mm, to tu trzeba było zrobić. No dobra, lecimy. Aha, jak będzie trochę klatkować, to sorry, ale renderuję film w tle. <laughs> Chcę wykorzystać dzisiejszy dzień, by nagrać dużą ilość odcinków. O! Szkielety. Już pewno do, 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 domyślacie się, jaki będzie e, boss w tej, w tej scenerii. Znaczy nie w tej, tylko w, w, w... Znaczy w tej scenerii, ale nie w tym poziomie. O, tak to powiem. Gdzie ja Minomaru? O, tu jest. O, jeszcze kurde się odsunął. <laughs> Lecimy. Drabiny. Dużo osób nie wie, jak się schodzi z drabin. To bardzo proste. E, mamy strzałkę w dół i używamy e, przycisku skoku. <laughs> A tamten dziwny coś bez rąk, co może tylko stać, nie wiem po co to w ogóle jest, bo to się... To ma tylko dużo życia. <laughs> O, właśnie to. I to nie może mnie zaatakować, tylko jak w to wejdę. To jest bez sensu. <gasps> Duch! Co to było? Drejsa, Drejsa. Nie pamiętam, co to było. Drejsa. Sprawdzimy zaraz. Co robi pan Drejsa? Obrona? Coś takiego? A, nie, zwiększa życie. A, czemu nie?
No, mamy więcej życia, choć tego nie widzę. O nie, no dobra, coś tam się zmieniło. Aha, i tu jest skrzynka. Może zjemy te sushi, które wypadło w poprzednim odcinku. Ej, skąd ja mam tego sushi tyle? Dobra, nie zagłębiając się w szczegóły, lecimy dalej. Aha, czyli tu nic nie ma. <laughs> Te poziomy będą tak z tymi zombimi, znaczy zombimi, ze szkieletami pokręcone, że... Że ich nie lubię. Najbardziej mi się nie podoba w tej, w tej grze, że przy, przechodząc między instancjami resetuje nam wszystkich wrogów. Co to jest instancja? Się zapytacie? Instancja to jest pomieszczenie... A nie wiem. <laughs> Nie wiem, jak to powiedzieć. Wybaczcie mi. Z tego co pamiętam, tam jest bardzo opłacalna skrzynka. Kurde, teraz się boję tam spaść, ale... Tak, tu będzie bardzo opłacalna skrzynka. Bo są aż trzy maka... Cztery aż. Ale mogę mieć chyba tylko trzy naraz. Nie wiem. Spróbuję cztery mieć naraz. No, mogę mieć tylko trzy naraz, więc trochę bez sensu. A żeby się nie marnowało. No. <laughs> Aha, muszę teraz spaść w dół. Dlatego nie lubię tego poziomu. <laughs> Dobra. Uff. No nie mogę się powstrzymać, bossem będzie Faust. <laughs> Będzie miał takiego fajnego, fajnego, dużego szkieleta. Zniszczyłem wam niespodziankę, co? Przepraszam. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Amidamaru! Ej! Przeżyło Amidamaru. Szkielety to już nie są takie frajery. <laughs> Tu powinien być klucz. Ale zapytacie, po co mu klucz? A jak myślicie, po co są klucze? Żeby otworzyć drzwi. Ale tu nie było żadnych drzwi. Gdzie są drzwi? <laughs> Nie pamiętam, gdzie były drzwi. Tam chyba. Tak czy nie? Tak, tam były drzwi. Na bank. Na dziesięć procent. Ha! Tak. Tak wyglądają drzwi. Bardzo fajne, nie?
Nawet funkcjonalne. Otwierają się tylko w jedną stronę. <laughs> Dobra, po poziomie. Hmm, teraz to było tu czy tu? Nie pamiętam, chyba tu. Nie, nie tu. Czy tu? O, tych zombiaków nie lubię. Ale to nie dlatego, że są brzydcy. A nie, dobra, lubię ich. Pomyliłem się. <laughs> Aha. Ci pre... To są szkielety z Minecrafta, ale one są bardziej upośledzone, bo strzelają tylko w jedno miejsce. I nie są kwadratowe. Coś za coś. A, to jest bardzo fajny motyw. W grze. Kładziemy skrzynkę, żeby nie wejść w kolce, ale i tak we... O. O. Tylko poziomu też nie lubię. Jak, jak, jak kiedyś w to grałem, to pamiętam... Pod koniec tego poziomu jest taki nie, nie bardzo fajny, taki bardzo niefajny moment. Ale to nie zmienia faktu, iż to Kagero jest ziemniakiem. O Jezus! Nie lubię ich. Ale chyba dzięki nim znalazłem sekreta. A! A! Już wiem, dlaczego ich nie lubię! <laughs> Te z niebieskimi oczami tak gwałcą, jak widzieliście. Jak w Kapitanie Pazurze gwałcili ci przytulacy, to ci gwałcą w taki sposób. O, inny. Dzięki wam, nietoperze, że pokazałyście mi tego sekreta. <laughs> Którego pewno znałem. Ale ma pamięć zawodzić mnie chęć czasem i... Właśnie. <laughs> I tak bywa. O, i tego momentu w tym poziomie nie lubię. O tym wam mówiłem. Wielka zgniatarka do kartofli. Kartofel, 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 kartofel. Trzeba się chować pomiędzy tymi tymi. O, a te zombie, które się tak, znaczy szkielety, które mają tak wywrócone dziwnie kręgosłupy, to jak je się zabije, to po, one po jakimś czasie wstawają. Wstawają. Fuck! Zapomniałem o nim. Więc zabijanie ich jest bez sensu i tak nie umrą. No chyba, że jest jakiś sposób, którego nie znam.
To jest zdradzieckie. Kiedyś nie wiedziałem, jak to przejść. A to było przecież takie proste, takie oczywiste. Ale jak człowiek mały jest i w ogóle takie tam... <laughs> To dużo rzeczy się nie wie. <laughs> Ale ja byłem głupi. Ha, ha, ha. Nie lubię tego strasznie, tego pomieszczenia, ale to już jest koniec. Nie ma już nic. E, czas. A, jeszcze dziesięć minut. No spoko. Dojdziemy do bossa chyba nawet. Nie, dobra, chyba... A, chciałem go ziemniakiem zabić. <laughs> Właśnie zdałem sobie sprawę z komizmu, z komizmu sytuacji. <laughs> Nie, wyłącz się. Kurde, nie da się. Szybko, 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 szybko. Fuck. Jest nowa? Nie ma nowej, muszę czekać. Nie lubię zabawy z tymi windami, całymi mechanizmami i, i, i w ogóle i... Ej, fajne tło, dopiero zauważyłem, że tam są jakieś ołtarze z czaszkami, coś takiego. Co tam jest? Nigdy się nie przyglądam takim detalom. Ale fajne bardzo. To jest Maryja z czaszką. Przyspieszę czas, jak jeśli się nie obrazicie. Fuck! Nie zdążę. Dobra, będę musiał się cofnąć. A nie, to jest tu... A nie, tam jest skrzynka. To się cofniemy. No chyba, że się nie da. Da się. Nie, tam sushi. Ale zawsze coś. Lepsze niż nic. O, piesek. Frankenstein. Ha! Zgadłem. Frankenstein. To nic specjalnego, po prostu się szybciej z nim biega. Nie lubię tego ducha. Mam przecież to. Fuck. No żal mi tego sushi tu zostawić. Aha, jesteście ciekawi czemu... czemu... Ee, <laughs> Czemu mogę mieć tylko trzy sushi? Znaczy, co to jest? Noodles. Makaron. Trzy razy makaron mogę mieć. Czemu? Nazwijmy to ramen, bo wygląda jak ramen. I pączek. Ale niech zostanie ramen. Bo tam pod spodem macie taki jakby wagę i trzy zapełnione te żółte kropeczki. I to pokazuje, jaki, jaki to ma ciężar. I z prawej strony macie dziesięć na dziesięć. To jest trzy, sześć, dziewięć i to jest jeden, czyli razem dziesięć. I mogę nosić tylko rzeczy do ciężaru dziesięciu. Nie wiem, czy to wam <laughs> coś podpowiedziało po moim bezsensownym tłumaczeniu. Tak, musiałem. Jestem taki bardzo lubię sekrety. Sprawdzimy, czy na dole nie ma czegoś zdradzieckiego. On jest. Ale znam na niego świetną taktykę. Trzeba zobaczyć, ile razy cztery ciosy, tak? Chyba. Czyli uderzymy go trzy razy. Raz, dwa, trzy. Teraz zrobimy tak. Teraz pobiegniemy tam. I tak to się robi. Ha, sprytnie, nie? <laughs> I teraz nie wiem, czy nic nie było na dole, super. <laughs> Aha, oni wstają, zapomniałem. Szybciej. Jest skrzynka. E, w skrzynce. <laughs> Marnuję. Dobrze jest. Nie wiem, po co jem te sushi, jak te zombiaki i tak wstają. Choć to nie ma nic do rzeczy. <laughs> Aha, i tu jest skrzynka. Z kasą. Raz, dwa, trzy. No ej. Ja chcę tego drugiego. Dobra, raz, dwa, trzy. I tego jeszcze dwa razy. Raz, dwa. Niech będzie. Tego trzy razy. Raz, dwa, trzy. Właśnie nie lubię zabawy z tymi windami, jak, jak chce się mieć wszystkie sekrety. To jest strasznie denerwujące. Hop. Co jest? Źle policzyłem, czy jak? <laughs> Tu się trzeba schylić. <laughs> Tak, mówienie rzeczy oczywistych to moja pasja. Yy, aha, i tu jest... Kurde! <laughs> Znowu to samo. Dlatego nie lubię tych poziomów. Ej! A o tym nie pomyślałem. Ale nie wiem, ile to trzyma w sumie. A i tak nie mogę w nich wejść. Jezus, ale to jest głupie. Dobra, ale zaraz skończymy ten poziom. Zobacz, jak tam czas. No, jeszcze zrobimy następny. No dobra, nie. Chyba jednak nie. Nie zrobimy chyba następnego. Ale unik! No i to, <laughs> jak to fajnie. To wygląda jak Michael Jackson. Tam, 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 tam. A to jakiś mutant. Yy, czas. Czas. I lecimy. Te przyspieszenie czasu naprawdę ratuje mnie z opresji. Dobra. Kolejny poziom. Zrobić czy nie zrobić? Nie wiem, czy zdążę. Dobra, zrobimy jeszcze ten poziom. I to już naprawdę ostatni na dziś. I zobaczymy się w następnym, fascynującym... Ach! Nie lubię tego miejsca. To mnie oszukują, no. <laughs> Ha, ty mnie nie oszukasz. O, to, to jest bardzo fajne. Fajna zabawa. <gasps> O, ale jestem dobry. A, co jeszcze niżej spadnij. Ole! Epic, skoki. O, sandały Mojżesza. Znaczy moje. Znaczy prawy sandał. Dodatkowe miejsce na ducha. Damy sobie jakąś defense się przyda chyba. Albo Ian.
No. Też bardzo fajny motyw. Przyspieszamy czas. Oczywiście, bo... O, tu się... Kurde. <laughs> Tu się będzie bardzo fajnego ducha zdobywało, z tego co pamiętam. Więc muszę być ostrożny. Wiecie co, Przy... przyspieszanie czasu to chyba nie jest takie fajna <laughs> zabawa. Tu lepiej będę ostrożniej, bardziej ostrożny. Chyba z niego duch leciał, a nie, wydawało mi się. Jaja se robicie. Jas. Tylko w oczekiwaniu na windę będę przyspieszał czas. To jest dobry plan. Z niego chyba leci duch. Nie. Nie! Co z... Zemszczę się. Ups. I teraz sprawdzimy, czy nie miał ducha przypadkiem. Dobra. Możemy lecieć da. Nie kojarzę tego pomieszczenia. Ojej. <laughs> Już kojarzę. Jest tak skomplikowane i bez sensu. O, jestem ciekaw, czy... Nie, to nie oni. Są jeszcze tacy czerwoni. Ojej! <laughs> To był błąd. Są jeszcze tacy czerwoni, których da się zabić z ataków lodu za jednym uderzeniem. Ej, ale teraz sobie tak myślę, że gdzieś pominąłem ducha. A może nie? To może było dalej. Ta, to chyba było dalej. Ale... Kurde. Taki bardzo fajny duch. Był kiedyś taki odcinek. Nie on. Jopia! Co robiła Jopia? O! Szybszy regen for Urioku. Szybsza regeneracja for Ryoku. O, o, a oni są niebezpieczni, bo oni rzucają takimi zabawkami nieciekawymi.
Ej, te zabawki da się zniszczyć? Jezus, ja się ich zawsze tak bałem. No właśnie dlatego. Zjemy makaron. E, co jest dalej? Żebym nie poszedł zbyt daleko w... Aha, dobra. Go sobie darujemy. To będzie dłuższy odcinek, z tego już czuję coś. Co jest tutaj? Pieniążki. Lepsze to niż nic. Teraz mam pretekst. No, już po pretekście. <laughs> Czasem przypadkiem przytrzymam e, strzałkę w dół i spadnę. Co jest? Nie mogę atakować! O, już mogę. A, dobra. O, fuck. Ale w sumie któryś może mieć ducha, więc... Lepiej wolę ich zabić. Jezus, dopiero zauważyłem życie. Gdzie mi domarł? Dobrze. Uff. Macie może ducha? Nie. Ale speed. <laughs> A! To mi się udało. To już wiem, gdzie iść. Teraz pozostała nam tylko ta droga. Chwila ciszy. <laughs> Czy abym się nie mylę? Nie mylę się. Chwila, moment. Tak, nie mylę się. Ojej, jej. Haha. Noob. Giń! Ha! To się nazywa ucieczka idealna. Ziemniak, ziemniak. Ziemniak, ziemniak, ziemniak. Ziemniak. Ziemniak.
Przynudzam trochę. Ale to już jest koniec odcinka, więc idealnie na koniec przynudzania. A w następnym odcinku zobaczymy, co to było. Dobra, już wiem. W następnym odcinku za dwa poziomy, nie ten, tylko następny, będziemy walczyć z królem, z czarnoksiężnikiem śmierci, zniszczenia, splugawienia, z Faustem ósmym. No, a tymczasem żegnam się z wami, Max Biały. Miłego dnia.